Witam. Opowieści o świętych. Życie świętej Genowefy. Augustyn Pawlak. Napisane dla rodziców dzieci trudnych, którzy w swoich cierpieniach szukają pociechy w Bogu i swojej niewinności. Czyta Sylwia Niezapominajka. Część czwarta. Genowefa dostaje ciepłą odzież od wilka. Wśród takich niewinnych rozmów i zabaw szybko minęła wiosna, a nawet lato. Nadeszła jesień. Słońce już tak bardzo nie grzało. Co dzień wschodziło później, a zachodziło wcześniej. Pogodne, błękitne niebo, teraz prawie ciągle zasępione, było czarnymi chmurami. Ziemia coraz bardziej stawała się pusta, ustał wesoły śpiew ptaków i wiele z nich uleciało z tej okolicy, kwiatki powiędły, liście pożółkły i pospadały na ziemię. Genowefa, myśląc o przykrościach zbliżającej się zimy, ciężką boleść w sercu tłumiła, widząc, jak jej wszystkiego brakowało. Przeto ciężko zasmucona, siedząc przed jaskinią, spoglądała ze łzami w oczach na coraz to większe spustoszenie w naturze. Widząc jej ciężki smutek, chłopczyna rzekł: Czy nas już Pan Bóg nie kocha, czy nam wszystko jedno po drugim zabiera? Albo może już całkiem świat zaginie? Bynajmniej, odpowiedziała Genowefa, dopóki dobrzy i pobożni jesteśmy, nie przestanie nas Pan Bóg kochać. Lecz w tej ziemi wszystko podlega pewnej zmianie. Tylko jedna miłość Pana Boga względem ludzi jest wieczna i nigdy niezmienna. Teraz nastąpi zima, ale po zimie znowu zawita miła wiosna, to jest zwyczajna zmiana pór roku. A uśmiechając się, dodała: Tobie, kochane dziecię, nie może tego za złe wziąć, że tego pojąć nie możesz, iż po zimie znowu będzie wiosna, bo to pierwsza zima dla ciebie. Jak przyszedłeś do rozpoznania, nie masz więc jeszcze doświadczenia, ale matkę twoją można by nazwać nieroz, nierozumniejszą od ciebie, że chociaż wie, o długi, o, że wie z długiego doświadczenia, iż po cierpieniach następuje pociecha, zawsze jej temu wierzyć przychodzi z trudnością. Jednakże ufam miłosierdziu boskiemu, iż nas Bóg i teraz nie opuści, moje dziecię.
Zaczęła się więc krzątać Genowefa około zaopatrzenia się w żywność na zimę. Nazbierała gruszek, jabłek, głogu i wszelkich owoców. Nakopała korzonków, a chłopczyk dopomagał jej we wszystkim. Siano zaś dla łani już dawno przygotowała, ale największego nabawił ją kłopotu ubiór na zimę. Jedna jej suknia, którą dzień i noc miała na sobie przez ciągłe noszenie, zupełnie się podarła. Usiadła więc przed jaskinią, zalała się łzami i zaczęła zszywać i spinać podarte kawałki swojej sukni suchymi słomkami i cierniowymi kolcami. Ale że się już jedno drugiego trzymać nie chciało, westchnęła ciężko biedaczka i rzekła: Ach, czemu, czegoż bym dzisiaj nie dała za igłę i kilka nitek? O, jakże wiele doznają dobrodziejstw ludzie żyjący w społeczeństwie. Choć nie jednemu ani to nigdy na myśl nie przyjdzie, żeby za to podziękować Bogu. Boleś spostrzegłszy smutek matki, rzekł: Czy pamiętasz, mamo, co mi raz powiedziałaś? Gdybym się pytał, dlaczego łani sierść wychodzi, tyś mi powiedziała, że Pan Bóg daje jej każdy rok nową brunatną suknię, cieńszą i lżejszą, a na zimę szarą i cieplejszą. To się też nie smuć. Czy myślisz, że cię Bóg mniej kocha niż łanie? Genowefa uściskała synka i rzekła: Prawda, moje dziecię, już będę spokojna. Pan Bóg nas nie opuści. On przyodziewa zwierzęta i kwiaty, to i ona, to i nas przyodzieje. Po kilku dniach zaleciła chłopczykowi, aby się nigdzie z jaskini nie oddalał. Sama zaś wziąwszy mleka w banie, jak we flaszkę i grubszą gałąź w rękę, udała się w głąb puszczy do zrobienia większego zapasu żywności. Po kilkugodzinnym utrudzeniu usiadła pod jedną górą, chcąc się trochę posilić mlekiem i dopiero potem wejść na ową górę. Wtem ogromny wilk wypada na górę, niosąc owce w paszczy. Gdy spostrzegł Genowefę, stanął, ta zaś w pierwszym impecie przelękła się srodze i drżała jak osikowy listek. Po krótkim jednak namyśle nabrała odwagi. Porwała swą gałąź i podskoczyła za wilkiem, krzycząc z całej mocy, aby biedne zwierzątko uratować z jego paszczy. Jako że wilk przestraszony porzucił owce i uciekł w góry. Genowefa przybiegła do owcy, chcąc ją do życia przyprowadzić, ale ta już nie żyła. Widok biednego zwierzątka rozszarpanego przez wilka wzniecił w jej sercu smutne uczucie. Ach, kochane zwierzątko, <clears throat> Ty przypominasz mi znowu dom. Jakżem dawno nic stamtąd nie widziała. O, gdyby się jeszcze żyło, jakżebym cię żywiła i pielęgnowała, a jakżeby się tobą cieszył mój Boleś. Może nawet jesteś ze stada mojego męża. Ach, Boże łaskawy, zawołała głośno. Tak jest zaiste, widzę, oto nasz znak. O, jakże serce moje gwałtownie bije. Jakżebym pragnęła dowiedzieć się, czy mój kochany mąż powrócił zdrowo i szczęśliwie z wojny, czy też jeszcze, kiedy myśli o swojej Genowefie, czy jeszcze ciągle zagniewany, lub czy też już poznał moją niewinność. Ach, żeby on wiedział, w jakiej ja tu nędzy umieram, nawet z głodu. Nagle przyszło jej na myśl. Muszę być blisko domu, inaczej to biedne by zwierzę nie byłoby się tu dostało. Ach, gdybym ja też z moim ukochanym dziecięciem mogła wrócić do domu. W jej sercu powstało najgorętsze pragnienie powrotu i łzy stanęły jej w oczach. Lecz po chwili namysłu rzekła: Nie, nie, pozostać tu muszę. Wiąże mnie bowiem straszna przysięga. Mogłabym wprawdzie powiedzieć, że jest nieważna, gdyż strachem na mnie wymuszona została, ale wolę przecie dotrzymać danego słowa. A kto wie, czy mój powrót nie stałby się przyczyną śmierci dwóch litościwych ludzi, którzy mi życie darowali. Nie, ja tu pozostanę. Gdy Bóg zechce mnie uwolnić z tej puszczy, wtedy skieruję kroki miłosiernego człowieka do tej jaskini. A lepiej ponosić największą nędzę, niż choć najmniejszej rzeczy nadwyrężyć sumienie. Poszukała przeto w strumyku płynącym pod górą ostrej muszli. Za pomocą swojej za pomocą jej zdjęła z owcy skórę, a obmywszy ją z ziemi i z krwi, wysuszyła na słońcu. Zaraz się nią przyodziała. To ją zatrzymało tak długo, że dopiero późno, pod wieczór wróciła do jaskini. Boleś, spostrzegłszy matkę z daleka, wybiegł naprzeciwko niej, wołając: O mamo, przecie idziesz! Ach, jam się tak bał o ciebie! Gdzieżeś tak długo była? Lecz nagle stanąwszy, zatrwożył się. Zmrok i nowy ubiór matki sprawiły, że matki nie poznał i zaczął uciekać do jaskini. Dopiero gdy usłyszał miły głos matki: Nie bój się, kochanie, dziecię moje, ja jestem. Powrócił znów i rzekł: Chwała Bogu, że, że przecie jesteś, o jakże się cieszę. Ale powiedzże mi, co to masz na sobie? Teraz właśnie podobnie ubrana jesteś jak ja. Skądżeś wzięła tę odzież?
Bóg miłosierny przysłał mi ją, odpowiedziała Genowefa. Widzisz, kochana mamo, rzekł uradowany chłopczyna. Wszakżem powiedział, że ci Pan Bóg ześle cieplejszą suknię na zimę. I zaczął ją głaskać, mówiąc: ach, jaka mięciuchna, jakie ma ładne kędziorki, a jakie bieluteńka, jak te śliczne białe obłoczki na niebie. Tak, tak, jest to widoczne, iż to jest dar nieba. Po czym udali się oboje do jaskini, gdzie chłopczyna przyniósł jej miskę mleka i pełen koszyk owoców, a matka musiała mu ze wszystkimi szczegółami opowiedzieć, jak zdobyła tę wełnianą odzież. Przykra zimowa pora znowu ich na długi czas zatrzymała w jaskini. Tylko w dni pogodne wyprowadzała matka syna na przechadzkę. Patrz, kochane dziecię, mówiła do niego, a w zimie widoczna jest opatrzność i dobroć Stwórcy. Patrz, jak teraz wszystko białe i jasne. Drzewa i krzaki są całe okryte połyskującym szronem. Patrz, jak ten śnieg zdaje się iskrzyć, jak gdyby był brylantami posypany. Choć drzewa ogołocone są z liści, przecież Bóg zostawił zielonym jodłom, świerkom i sosnom iglice, aby leśne zwierzęta i ptaki mogły pod nimi znaleźć schronienie. Kolące jałowcowe krzaki zatrzymują w zimie swoje jagody, aby ptaszki leśne miały z nich żywność. Nasze źródło nigdy nie zamarza, aby się mogły napić, a przy nim rosną rozmaite ziółka, służące niejednemu zwierzątku na pokarm. Tak to Bóg łaskawy nawet w zimie, w najprzykrzejszej porze roku, ciągle ma o nas i wszystkich stworzeniach staranie. W dni mroźne, podczas strasznych zamieci, gdy śnieg wszystko pozawiewał, litościwy chłopiec rzucał przed jaskinią nasiona i ziarna z ziół powytrząsane, do których zaraz zlatywały się makolągwy, zięby, raźne czyżyki, ładne sikorki, aż przed sam próg jaskini i zbierały te ziarenka. I z ususzonego siana rzucał na ręcze przed jaskinię, a do tej paszczy przybiegały zgłodniałe sarny i zajączki, które sobie chłopczyna tak oswoił, że mu z ręki siano zjadały. Tak Genowefa miała niejedną pociechę w zimie, ale też i niejedną przykrość. Boleś zawsze rychło usn- usnął i przez całą noc spał. Smacznie. Wtedy Genowefa, siedząc w swojej ciemnicy, myślała sobie nieraz: o gdybym też miała choć maleńką lampkę, abym sobie mogła oświecić tę ciemną jaskinię, jakieżby to było dla mnie dobrodziejstwo. A gdybym nadto miała dobrą jaką książkę lub len i wrzeciono, jakżebym się wtedy czuła tak bardzo szczęśliwa.
Ostatnia z moich służących, najuboższa wiejska dziewczyna, o ileż one ode mnie są szczęśliwsze. One siedzą sobie w ciepłych izbach oświeconych smolnym łuczywem i wśród wesołych gadek i piosenek przędząc spędzają miłe i wesołe, długie zimowe wieczory. Po czym znów zwróciła swoje serce do Boga. O jakże to dobrze, że z Tobą, łaskawy Boże, zawsze rozmawiać mogę. Bez Ciebie byłoby dla mnie nieznośne te długie godziny spędzone we łzach. Ale Ty, jedyna moja pociecho, w każdym położeniu życia osładzasz moje cierpienia i uzbrajasz mnie cierpliwością i męstwem. Genowefa choruje w puszczy. Już siódmy rok tym sposobem przepędziła Genowefa puszczy ze swoim synkiem. Szczęściem dla niej, że zeszłe wszystkie zimy były dość lekkie, lecz siódmego roku spadły wcześnie wielkie śniegi, tak iż najmocniejsze gałęzie dębowe i bukowe łamały się pod ich ciężarem. Choć wejście do jaskini było dobrze opatrzyła. Przecież okropne zawieje niosły śnieg aż do niej i zimne wichry północne przejmowały dreszczem jej członki. Choć się jak najgłębiej w mech chowała, wejście do jaskini prawie co noc zasypane było zaspą śniegu. Gałęzie jodłowe, zasłaniające od wichru, okładały się coraz grubszym szronem, powstającym z pary wyziewów. Ściany zaś jaskini obłożone były połyskującym szronem i lodem, jak to bywa na oknach w czasie tęgiego mrozu. Lisy szczekały od mrozu, a w nocy rozlegały się po całej puszczy straszliwe wycia wilków. Genowefa przez całą noc nie zamykała oczu, częściowo ze strachu, aby wraz z synkiem nie była pożartą od wilków, częściowo także drżąc cała od mrozu, przed którym się dostatecznie zabezpieczyć nie mogła. Boleść jej syn. Od dzieciństwa, od prostych potr- do prostych potraw i niewygodnego życia nawykły. Mimo dokuczającego mrozu ciągle był czerwony i zdrów. Ale matka jego, w pokojach książęcych wśród największych wygód i pieszczot wychowana, już dłużej tego zimna znieść nie mogła. Nieraz więc zalana łzami, które na jej licach marzły, mówiła: o jak wielkim darem byłaby dla mnie iskierka ognia, bez której wśród obfitości drzewa zdrętwieć mi przyjdzie od mrozu. Jej twarz, dawniej tak powabna, zmieniła się zupełnie. Kraśny rumieniec zniknął z lica i zmienił się w śmiertelną bladość. Jej piękne oczy straciły blask i głęboko zapadły się, a cała jej postać wychudła jak szkielet. Przedstawiała prawdziwy obraz ostatniej nędzy. Najukochańsza mamo, rzekł ze łzami zalany Boleś, jakże ty teraz nędznie wyglądasz? O Boże, Boże, cóż się to dzieje z tobą? Co ci jest? Kochane dziecię, odpowiedziała Genowefa, bardzo jestem chora. Pewnie umrę. Umrę? Powtórzył chłopczyna. Cóż to znaczy? Jam jeszcze o tym nigdy nie słyszał. Zasnę, moje dziecię, rzekła słabym głosem matka, i już cię więcej nie, nie, więcej nie zobaczę, nie ocknę się. Już w ten czas moje oko nigdy nie zobaczy słońca, moje ucho nie usłyszy głosu twojego, moje ciało stanie się martwym, zimnym, wyciągnie się na ziemi bez władzy, wreszcie zginie i w proch się obróci. Chłopczyna, usłyszawszy to, zaczął lamentować, objął matkę za szyję i powtarzał ciągle, całując ją. Mamo moja ukochana, mamo, nie umierajże mi, proszę, nie opuszczaj mnie, nie zostawiaj mnie sierotą. Nie płacz, kochane dziecię, odpowiedziała Genowefa. To nie jest w mojej mocy umrzeć lub żyć. Jak będzie wola boska, muszę umierać. Wola Boża? Powtórzył chłopiec ze zdziwieniem. Wszakże ty mnie zawsze mówiłaś, że Pan Bóg jest dobry. Jakżeby więc Pan Bóg miał pozbawić cię życia? Prawdę mówisz, kochane dziecię, odpowiedziała Genowefa, że niebieski nasz Ojciec nie może nikomu odebrać życia, albowiem On sam żyje wiecznie, dał więc i nam życie wieczne, ale ci to wprzód wyjaśnić muszę. Pamiętasz, kochany synu, jak zdjęłam i wyrzuciłam starą suknię, bo mi się na nic nie zdała, a Pan Bóg dał mi lepszą? Podobnie teraz zwlekę i odrzucę z siebie to ciało, które spróchnieje, jak każde stare odzienie, ja zaś pójdę do Boga, naszego kochanego Ojca w niebie, gdzie Bóg zamiast tego ciała ubierze mnie w daleko piękniejsze i świetniejsze ciało. Ach, w niebie mi tam dobrze będzie. Tam już nie będę drżała od mrozu, tam nigdy nie zapłaczę, tam nie ma nędzy, lecz szczęśliwość wieczna. Jak wiosna piękniejsza jest od zimy, tak niebo od ziemi. A kto żyje cnotliwie, ten z pewnością dostanie się do nieba. Na to rzekł chłopiec. Mamo, to i ja razem z tobą umrę, abym tu sam między tymi dzikimi zwierzętami nie pozostał. Nie, drogie dziecię, odpowiedziała matka. Ty jeszcze musisz żyć dłużej na ziemi, ale później, jeżeli tylko cnotliwie żyć będziesz na ziemi, to i ty z pewnością przyjdziesz do mnie, do nieba, bo przyjdzie czas, kiedy i ty umrzesz. A teraz uważaj, co ci jeszcze powiem.
Kiedy już stracę mowę, kiedy ustanie mój oddech, kiedy moje oczy zagasną na wieki, usta zbledną, a całe ciało zmartwieje i będzie zimne, pozostań jeszcze przy mnie przez trzy dni. Dopiero kiedy się przekonasz, że nie żyję i niemiły zaduch w tej jaskini uczujesz, w ten czas wyjdź stąd i idź ciągle prosto, oto w tę stronę, gdzie słońce wschodzi, a po dwóch lub trzech dniach podróży wyjdziesz na koniec na obszerną równinę, na której mieszka wiele ludzi. Wiele ludzi? Zawołał chłopczyk zdziwiony. A ja myślałem, że na całym świecie my tylko dwoje jesteśmy. Ach, czemuż mi dawno o tym nie powiedziałaś? O, gdybyś tylko mogła, to byśmy zaraz do nich poszli. Ach, moje dzieci, odpowiedziała Genowefa, właśnie ci ludzie wyrzucili nas na tę puszczę dla dzikich zwierząt. Oni chcieli zabić mnie i ciebie. To ja też do nich nie pójdę, odpowiedział chłopiec. Ja myślałem, że oni są tacy dobrzy jak ty, mamo. Ale czy ci ludzie także umierają? Tak, moje dziecię, wszyscy ludzie muszą umrzeć. To oni zapewne o tym nie wiedzą, podobnie jak ja nie wiedziałam. Pójdę więc do nich i rzeknę im: ludzie, wy wszyscy pomrzecie, poprawcie się, bo inaczej nie dostaniecie się do nieba, żeby oni tylko chcieli uwierzyć. Dziecko, rzekła matka, o tym oni dawno wiedzą, a przecież się nie poprawiają. Opływają w dostatki, ziemia ich wydaje najpiękniejsze owoce, jakich wcale na tej puszczy nie ma. Mają najsmaczniejsze potrawy, napoje, noszą wygodne i strojne ubiory rozmaitych kolorów. Bogaci noszą nawet srebro i złoto. Mieszkają w okazałych pałacach i mają najpiękniejsze sprzęty do najwyszukańszych wygód. W pokojach mają nawet w zimie tak ciepło jak w lecie i umieją je w nocy tak oświecać, jak gdyby słońce świeciło. A wiele jest między nimi takich, którzy za te wszystkie dobrodziejstwa nie dziękują Bogu i nawet o nim nie pomyślą. Owszem, jedni drugich nienawidzą, prześladują, uciemiężają i zazdroszczą sobie. Prawie codziennie umiera ktoś spośród nich, ale inni wcale nie zważają i tak żyją, jak gdyby tu, na ziemi, wiecznie żyć mieli. To ja też do nich nie pójdę, dodał Boleś, bo ci ludzie nie tylko są gorsi od drapieżnych wilków, ale nawet głupsi niż ta nasza łania, która tego nie rozumie, co my mówimy. Nie chcę ja używać z takimi ludźmi owych wybornych potraw. Wolę tu jeść korzonki i żyć z dzikimi zwierzętami, które wyjąwszy wilki żyją z sobą zgodnie.
Ale kochany synu, odpowiedziała Genowefa, ty musisz koniecznie do nich, do tych ludzi iść. Oni nic ci złego nie uczynią. Słuchaj mnie tylko. Do tego czasu mówiłam ci tylko o niebieskim Ojcu. Teraz muszę ci powiedzieć, że ty masz także na ziemi ojca, podobnie jak masz mnie matkę. Ojca na ziemi? Powtórzył uradowany chłopiec. I mogę tylko tak widzieć jak ciebie i tak wziąć za rękę? Tak jest, kochane dziecię, rzekła matka. Zobaczysz go i mówić z nim będziesz. Widzieć go będę i mówić z nim, powtórzył chłopiec z wielką radością, lecz po krótkim namyśle rzekł. Ale czemuż on tu do nas nie przyjdzie i dlaczego on nas tu samych zostawił na tej puszczy? To przecież on przynajmniej nie należy do owych złych ludzi. Nie, kochane dziecię, odpowiedziała Genowefa. On jest dobrym człowiekiem. On o tym wcale nie wie, że my tu jesteśmy na puszczy. Ma nas za zabitych. Myśli, że ja jestem najwystępniejszą matką. Tak mnie niegodziwi ludzie przed nim okłamali, oczernili. Co to jest kłamać? Zapytał się chłopczyna. Bo ja tego nie rozumiem. Kłamać, mój synu, rzekła matka, to jest zmyślać, co innego mówić, a co innego myśleć. Ludzie mówią jedni na, do drugich, że ich kochają, chociaż nienawidzą. To jest kłamstwo. Albo to tak można? Zapytał się chłopczyk. O, ludzie, co ja to słyszę? I kręcił główką. Otóż, kochane dziecię, mówiła dalej Genowefa, ci to ludzie przed twoim ojcem tak mnie okłamali. Tu opowiedziała mu całą swoją historię, na ile ją dziecko zrozumieć mogło, a potem mówiła dalej. Patrz, moje dziecko, oto ten złoty pierścień, który mam na palcu, jest od twojego ojca. Od mojego ojca? Rzekł z wielką radością. O, pokaż mi go proszę, niech go dobrze obejrzę. Od mojego niebieskiego ojca już wiele pięknych rzeczy widziałem, jak słońce, kwie-, księżyc, gwiazdy, kwiatki. A od mojego ojca na ziemi dotąd nic jeszcze nie widziałem. Genowefa zdjęła pierścień z palca i oddała synowi, ten zaś oglądając go rzekł. O, jakże piękny! Ma też mój ojciec jeszcze więcej takich ślicznych rzeczy. I czy mnie też czego nie da? Da, moje dziecię, odpowiedziała, włożywszy znowu pierścień na palec i rzekła. Gdy umrę, mój synu, zdejmiesz ten pierścień, który do śmierci nosić będę i nie zdejmę go z palca, tak jak twojemu ojcu aż do śmierci dochowałam wiary i miłości. Ach, tak jest zaiste, Miłość moja ku niemu była tak wielka, jak złoto w tym pierścieniu, a moja wierność jest także wieczna, jak ta obrączka pierścienna, pierścienia, na której nie ma końca. Jest to godło wieczności. Gdy przyjdziesz do ludzi, pytaj się o hrabiego Zygfryda, twojego ojca. Proś ich, aby ci do niego wskazali drogę, ale nie powiadaj nikomu, kto jesteś i skąd przychodzisz, albo jaki masz interes do hrabiego. Gdy staniesz przed nim, oddaj mu ten pierścień i powiedz: Ojcze, ten pierścień przysyła ci matka moja na znak, że twoim synem jestem. Umierając przed kilku dniami, kazała cię pozdrowić i powiedzieć ci, że była niewinną i że ci przebacza. W niebie ma nadzieję zobaczyć cię, gdy się to na tym świecie stać nie mogło. Ty zaś, mój synu, pamiętaj, abyś zawsze żył pobożnie i cnotliwie. Nie smuć się i nie płacz, gdy umrę. Pomnij tylko na to, o co cię twoja matka prosi i na wszystkie świętości zaklina. Żyj uczciwie, a nie zapomnij przekonać twojego ojca o mojej niewinności i że w ostatniej godzinie mojego konania głosiłam, że jestem niewinną. Tylko mu wszystko, co do słowa powiedz. I to także niech wie, że w godzinę śmierci tak go kochałam, jak ciebie kocham. Opowiedz mu, jak tu długo w tej jaskini żyłam i że proszę, aby moje martwe ciało z tej jaskini kazał wziąć i pochować w grobie moich rodziców, gdy nie, gdyż nie stałam się ich niegodną, choć mnie ludzie mieli za występną. A teraz ci jeszcze jedną rzecz oznajmię. Jak ty masz ojca i matkę na ziemi, tak i ja mam rodziców. Ale o Boże, nie wiem, czy oni potrafili przeżyć te zgryzoty, których niewinnie byłam przyczyną. Jeżeli więc żyją, prośże twojego ojca, aby cię zaraz do nich zawiózł. Ach, jakże oni się na widok kochanego wnuka cieszyć będą. Dla tej radości zapomną może o smutku, którym już siódmy rok się trapią. Ach, zapomną. Chciała mówić dalej, ale jej rzewne łzy i tłumione łkanie przerwały mowę. Dopiero po długim płaczu i gdy jej nieco na sercu ulżyło, mówiła dalej. Ach, moi drodzy rodzice, ileż łez niechybnie wylaliście na mnie. Ach, najukochańsi rodzice, gdyby was wasza córka jeszcze ujrzeć mogła, nim umrze. Ach, i wy byście zapewne pragnęli widzieć waszą Genowefę.
Gdybyście wiedzieli, że ja jeszcze żyję. Ach, wy zapewne myślicie, że wasze dziecko już dawno w proch rozsypało się. Lecz przyjdzie niezdarno, niedługo czas, że się zobaczymy. Ach, jakże ta błoga nadzieja pokrzepia moją duszę. Bez niej uległabym była już dawno okropnej nędzy lub okropniejszej jeszcze rozpaczy. Płaczesz, moje kochane dziecię, przebacz mi, żem cię tak rozczuliła. Choć mnie matkę utracisz, to Pan Bóg da ci w moje miejsce również dobrego ojca. On cię ucałuje, weźmie na ręce, przyciśnie do serca i swoim kochanym synem nazwie. Będzie cię dopytywał o mnie, będzie płakał z radości i żalu. Nie mogła więcej mówić Genowefa od łkania, upadła bezsilna na posłanie ze mchu i długo, długi czas ani słowa wymówić nie mogła. Dziękuję. Koniec części czwartej.